Kyle i Danny byli przyjaciółmi przez całe swoje życie. Poznali się bowiem już w przedszkolu. Mieszkali niedaleko Toronto, w małym miasteczku. Byli nierozłączni, niektórzy mówili, że są jak bracia. Wspólnie spędzali czas, grając w koszykówkę na małym placu, spory kawałek od ich domów. Żeby dostać się na to boisko, trzeba było przejść ścieżkę, która prowadziła przez mroczny las. Jednak chłopakom to nie przeszkadzało. Byli bardzo odważni i sceptycznie podchodzili do miejskich legend o nawiedzonym miejscu. Podobno miało tam straszyć po zamknięciu starej kaplicy, która znajdowała się na środku tego lasu. Nikt nie wiedział, z jakiego powodu. Niektórzy mówili, że to przez budynek, który był w opłakanym stanie. <laughs> Nic dziwnego, nie był remontowany od jakichś 200 lat. Inni twierdzili, że dokonano tam morderstwa wielu osób. A fani teorii spiskowych mówili, że dochodziło tam do rytuałów jakiejś sekty. Drzwi do świątyni zostały zaplombowane. Tak jak wcześniej wspominałem, chłopakom to nie przeszkadzało, a w pewnym momencie nawet zaczęło interesować. Zbliżało się Halloween. Znajomi Kyle'a i Danego zaprosili ich na imprezę. Ten pierwszy bardzo chciał na nią iść, lecz drugi namówił go, że lepiej spędzić czas na boisku, w szczególności dlatego, że pomału zbliżała się zima i pogoda z dnia na dzień mogła się pogorszyć. Po szkole więc wyruszyli na plac i grali tam do późnego wieczora. Między nimi nagle wywiązała się dyskusja. Dzisiaj Halloween, to może w końcu uda nam się zobaczyć jakąś zjawę, powiedział Kyle. Tak na serio wierzysz w te brednie? Można sobie pożartować, ale mówiąc poważnie, to śmieszne jest to, co gadają ludzie z wioski. Jaka zjawa? O czym ty mówisz? Odrzekł Dany. Nie no, żartuję sobie, ale z ciekawości podszedłbym sobie do tej kaplicy. Strata czasu, zripostował mu Dany. Może coś ciekawego zobaczymy. Słyszałem, że zabito tam nawet... Nagle na boisku zgasło oświetlenie. O, widzę, że korki wywaliło. Chodź do tej twojej kaplicy. Pokażę ci, że nic tam nie straszy, powiedział Dany. Kyle ze strachem poszedł za kolegą. Zaczął się zastanawiać, czy to zgaszenie świateł było przypadkowe. Po krótkim spacerze chłopcy doszli do świątyni. Widzisz? Nic tu nie ma, powiedział Dany. Tylko te lampy się palą, ale to nic paranormalnego. Wskazują ścieżkę do głównej drogi. No dobra, masz rację, przyznał mu Kyle.
Chłopcy jeszcze chwilę stali przed kaplicą, rozmawiając na różne tematy. Danny stojąc tyłem do kościoła, a Kyle przodem. Temu drugiemu coś nie pasowało. Widział jakby odbicie latarni w oknie, które ruszało się bardzo chaotycznie. Tamtego wieczora nie wiało stąd, na twarzy Kyle'a pojawiło się zdziwienie. Nie wiedział, czemu odbicie w oknie się porusza. Strapiony tą zagadką, przerwał Danemu i rzekł: Stary, jak to możliwe, że ta lampa się tak dziwnie odbija w oknie? Jak to się dzieje? Z lekko przerażonym głosem rzekł Kyle. No co dygasz? <laughs> Pewnie przez wiatr się tak lampa kołysze i odbija śmiesznie w oknie, odpowiedział Danny. Lecz po chwili zerkania na przemian na lampę i okno, zrozumiał, że to wcale nie było odbicie światła. Uciekamy! Krzyknął z przerażeniem w głosie. W momencie tego krzyku światełko z okna zgasło, a zza niej wyłoniła się czarna postać z rogami. Chłopaki zaczęli uciekać. Gdy przebiegli jakiś kawałek, usłyszeli kroki, jakby tłumu ludzi zmierzającego w ich stronę, i ujrzeli grupę dziwnych postaci, których twarze były ukryte pod demonicznymi maskami. Mieli na sobie ciemne, długie szaty. Przerażeni zaczęli uciekać. W pewnym momencie Kyle potknął się. Danny, pomóż mi! Wykrzyczał Kyle. Jednak był on zbyt przerażony. Spojrzał na kolegę i biegł dalej. Potem słyszał krzyki Kyle'a, które stopniowo cichły, aż w końcu słyszał tylko swoje głośne dyszenie i tupot biegu. Wrócił do domu bardzo późno. Bał się wyjawić rodzicom, że był w lesie, więc powiedział im, że był na imprezie i jest bardzo zmęczony dniem, więc idzie spać. W łóżku rozmyślał ze strachem nad tym, co się stało, ale nagle dostał SMS-a od Kyle'a pod tytułem Bezpieczny. Dało mu to do zrozumienia, że wszystko jest w porządku i ci zamaskowani ludzie na pewno stroili sobie żarty. Poszedł więc spać. Ze snu wyrwało go szturchanie. Pomyślał, że to jego mama budzi go do szkoły, więc to zignorował. Powiedział tylko: jeszcze 5 minut, mamo! I poszedł spać dalej. Po krótkiej chwili usłyszał krzyk, po czym jakaś tajemnicza siła zrzuciła go z łóżka i ujrzał coś przerażającego. Na końcu jego pokoju stał Kyle w podartych i zakrwawionych ubraniach. Zaczął się zbliżać w jego stronę, krzycząc:
Dlaczego mnie tam
Danny ze stresu stracił przytomność. Nazajutrz obudził się i z ulgą rzekł: to tylko głupi koszmar, przecież Kyle napisał mi wieczorem, że wszystko jest okej. Udał się do szkoły. Nie mógł się doczekać, aż zobaczy swego przyjaciela. Gdy wszedł ucieszony do klasy, jego uwagę przykuła cisza, która tam panowała. Zapytał się więc: co wy tu stypę urządzacie? Stało się coś, że tak wszyscy cicho siedzą? Co ty nie wiesz? Kyle zaginął. Podobno szlajał się gdzieś niedaleko nawiedzonego lasu. A właśnie, przecież ty z nim tam często chodzisz na boisko. Wiesz coś może o tym? Odparł Leon. Ja nic nie wiem, odpowiedział Danny, po czym szybko wybiegł ze szkoły. Kierował się w stronę lasu. W jego głowie roiło się wręcz od przeraźliwych myśli. Będąc już prawie przy miejscu, w którym ostatni raz widział Kyla, Danny natknął się na Włóczykija, który zapytał go, czemu jest taki roztrzęsiony. Ten opowiedział mu o całej sytuacji i o tym, że biegnie na ratunek koledze. Starzec wziął głęboki wdech i rzekł: przykro mi to mówić, młody człowieku, ale twój przyjaciel już nie żyje. Kłamiesz! Wczoraj wysłał mi SMS-a, że jest bezpieczny, odpowiedział Danny. To niemożliwe. A jeśli nawet dostałeś SMS-a, to nie był on napisany przez twego kolegę. Pozwól, że opowiem ci o tym przeklętym miejscu. Kiedyś istniał tam zakon Franciszkanów. Jak się później okazało, bliżej mieli do czarta niż do Boga. Byli jakąś sektą czczącą demony i wszystkie siły nieczyste. Zabijali tam niewinne osoby, potem składali je w ofierze. Wywoływali duchy co roku, w Halloween. Władze przymykały na to oko, bo bali się tych sekciarzy. Ale kiedy zaginął syn burmistrza, pałka się przegięła. Wparował tam z zastępem policji. Wbrew przepisom kazał swoim ludziom zabić wszystkich czarnoksiężników. Odbyła się tam istna masakra. Kaplicę zamknięto, a las przeklęto. Według legendy co roku w Halloween duchy zmarłych czarowników miały wracać na ziemię, by szukać śmiertelników, którzy błąkali się po tym lesie. Ale kto wie, czy tylko w Halloween. Danny bez słowa odbiegł od starca, w dali słysząc wołania, żeby nie szedł do kaplicy, ale było już za późno. Danny był zbyt zdeterminowany. Drzwi główne były zaplombowane. Pech sprawił, że znalazł tylne wejście. Jego oczom ukazały się jakieś malunki w nieznanym języku, księgi oraz ślady krwi.
Na ławce ujrzał Kyla. Kyle, nieźle mnie nabrałeś, rzekł Danny. Kyle nic na to nie odpowiedział. Wskazał tylko na SMS-a. Bezpieczny. Nagle usłyszał huk zamykających się drzwi. Zza Kyla wyłoniła się przerażająca postać z rogami, mówiąc:
Bezpieczny z nami na wieczność.